Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Ojcze, jeśli możliwe, oddal ode mnie ten kielich, jednak nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. I wiemy, że ta wola Ojca się wypełniła, że Jezus Chrystus oddaje swoje życie dla naszego zbawienia. Jest posłuszny Ojcu aż do śmierci, również właśnie w cierpieniu, w podejmowaniu krzyża, w oddaniu swego życia na krzyżu. My tak często modlimy się do Pana Boga, ale zapominamy o tej najpiękniejszej modlitwie, której nauczył nas Jezus Chrystus, gdzie modlimy się: bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. I z jednej strony modlimy się, bądź wola Twoja, a z drugiej strony Panu Bogu dyktujemy całą, całą listę naszych żądań, pragnień i wspominając i wymawiając właśnie to wezwanie serce Jezusa aż do śmierci posłuszne, postawmy sobie pytanie, a czy ja jestem posłuszny Panu Bogu? Czy naprawdę jestem posłuszny, chociaż modlę się właśnie, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.